Witam Was serdecznie w kolejnym filmie z serii Mierzymy. Dzisiaj będziemy robić przegląd rzeczy ze Stradivariusa. Oczywiście jest to letnia kolekcja i słuchajcie, jak zamawiałam te rzeczy, zamawiałam je przez internet, nie byłam stacjonarnie w sklepie. To właśnie, słuchajcie, jak je zamawiałam, wydawało mi się, że one tworzą jakąś taką spójną całość i że wszystko fajnie do siebie pasuje. A jak do mnie przyszły, to doszłam do wniosku, że jakoś tak poniosła mnie fantazja i niektóre rzeczy po prostu chyba zamówiłam, bo po prostu mi się spodobały, a niekoniecznie wszystko do siebie pasuje. Także myślę, że ten film będzie ciekawy, dlatego że też będę to wszystko mierzyć z Wami po raz pierwszy i czy w ogóle to zamówienie faktycznie, tak jak początkowo myślałam, tworzy jedną wspólną, jedną spójną całość. Także zachęcam Was do oglądania tego filmu, zostańcie ze mną, zapraszam. I na pierwszy rzut idzie komplet. Słuchajcie, w ogóle na tym wieszaku jest taki trochę miszmasz, mm, dlatego że tu jest wszystko. I krótkie spodenki, i komplety, i bluzki, i sukienki. <laughs> Także tak jak mówię, poniosła mnie trochę fantazja. No i na pierwszy rzut, tak jak mówię, wzięłam ten komplet i ku mojemu zdziwieniu komplet jest sto procent wiskoza, jest cieniusieńki, to prawda, materiał jest bardzo przyjemny. I co to w ogóle jest? To są takie spódnico spodnie, bo tutaj pod spodem mamy spodenki. Na górze jest ten materiał właśnie z falbanką. Ona tu jest taka ściągana delikatnie, zapinana zameczkiem krytym z boku i z tyłu też jest taka falbanka. Więc to są właśnie takie, wiecie, spódnico spodnie, do tego jest top z tego samego materiału, w tym samym wzorze i kolorze. <laughs> W tym samym wzorze i kolorze i słuchajcie, ym, ciekawe to jest, to jest dosyć ciekawe, podoba mi się. Top fajnie leży, tylko był z nim jeden problem, że po prostu y, od razu jak go ubrałam, to było urwane albo nie przyszyte ramionczko, więc musieliśmy zrobić operację i trochę je po prostu przyłączyć do tego igłą, ale no na razie się trzyma, także słuchajcie, moim zdaniem ten top wygląda fajnie, ładnie to w ogóle się komponuje w całości, ta spódnica tu jest jeszcze taka delikatnie wycięta, asymetryczna, znaczy spódnica, spódnico spodenki powiedzmy. No i myślę, że taka wersja na lato, na wakacje jest dobra, jest to fajna opcja, natomiast y, nie wiem, czy do końca dobrze czuję się w tych spódnico-spodniach, bo one są takie dosyć, w sensie te spodenki pod spodem są takie dosyć ściskające.
A fajnie, fajnie jest dopasowana tutaj w talii i bardzo ładnie leży, więc nie chciałabym mieć większych. Natomiast no, sam materiał i to, jak to całościowo wygląda, mi się bardzo podoba i myślę, że na lato jak najbardziej by się sprawdziło. Dobra, to przejdźmy do kolejnej stylówki rzeczy, zobaczymy, co to będzie. <laughs> Nie wiem, co tutaj się stało. W tej sukience pokładałam naprawdę duże nadzieje, bo ona mi się mega podobała i jej krój, i w ogóle to, jak leżała na modelce na, na stronie internetowej. Ale słuchajcie, po pierwsze, ta sukienka jest z jakiegoś dziadowego materiału. To raz. Ma tutaj dziurę i poniżej ma jeszcze czerwoną plamę, nie wiem od czego. Plus to, co tutaj się dzieje, to jest hit. Ona jest tutaj tak wąska, ona mnie tutaj tak ściska i patrzcie, jak zrobię tak, to mi się normalnie tutaj ciało wylewa. To nie jest chyba normalne, bo ona tu wszędzie jest dobra, a tutaj po prostu jest tak ściskająca, ten materiał jest tak wrzynający się, że już mam ochotę ją zdjąć. Ogólnie jej krój jest fajny i ona ma potencjał, miałaby potencjał, gdyby była może z trochę lepszego materiału, słuchajcie. To jest jakiś w ogóle akryl i poliester, więc w sumie nie wiem, czego się spodziewałam, no ale mimo wszystko, no jest nie, nie najlepszej jakości i ogólnie leży źle. Tutaj moim zdaniem to jest źle zrobione, dlatego że to nie może aż tak ściskać, nawet jeżeli ma być dobrze dopasowane. Ten materiał jest turbo nieprzyjemny, on jest tak nieprzyjemny, jakiś taki gryzący, twardy. Także nawet gdybym chciała, to nie mogę jej polecić, poza, pomimo tego, że ma fajne rozcięcie, ma fajny krój, ładnie wygląda, jest w przepięknym kolorze, więc super wyglądałaby do opalonego ciała, ale no widzicie, co tutaj się dzieje, no coś tu poszło chyba nie tak. <laughs> Także idę się przebrać, bo już nie mogę na to patrzeć. I teraz body yy, i góra to jest body i spodenki, słuchajcie. Zacznę od spodenek. Myślałam, że one będą super, bo na stronie ponownie wyglądały mega fajnie. Myślałam, że to jest taki bardzo, bardzo luźny krój z mega luźną nogawką, fajnie taki, wiecie, lejący, lejący materiał, idealny na lato. Natomiast no materiał znowu jest beznadziejny, jest taki śliski, ale to jest taki plastik, że ja bym tego nie mogła nosić. Mm, więc o ile nawet może w kroju nie są złe, bo są z wyższym stanem, dosyć luźna jest ta nogawka, ale nie na tyle luźna, na ile mi się wydawała na stronie. Chyba że tutaj musiałabym mieć większy rozmiar, ale znowu tutaj jest fajnie dopasowane, nawet mam jeszcze troszkę luzu, więc nie wiem znowu, jak byłoby tutaj z tą, z tą talią, a one chyba mają być właśnie z wysokim stanem, więc mają fajnie podkreślać talię. I słuchajcie, tak jak mówię, no ten materiał jest po prostu beznadziejny. Kolor jest taki bardzo mocny róż, taki trochę żarówiasty nawet. Natomiast no, ten kolor podobał mi się na stronie, ale teraz jak tak przyjrzę się bliżej, w połączeniu z tym materiałem to wygląda strasznie tak, wiecie, No dziadowo po prostu. O, dziadowo to będzie dzisiejsze ulubione <laughs> słowo dzisiejszego filmu. Mam nadzieję, że nie, bo jeszcze trochę tych rzeczy mam do zmierzenia, ale zobaczymy. Na razie nie zaczęło się dobrze. Natomiast body, słuchajcie, body jest bardzo fajne. Body jest mega elastyczne, przepięknie uważam wygląda. Ono jest, słuchajcie, takie delikatnie marszczone po bokach, więc fajnie też się dopasowuje. Właśnie można sobie je nosić albo tak na ramieniu, już Wam pokazuję z tyłu, jak ono wygląda. Albo można sobie je tak nosić założone na ramię, albo można sobie po prostu tak puścić i tutaj zostawić i fajnie wygląda wtedy to wycięcie tutaj. Także body jak najbardziej na plus, natomiast spodenki niestety nie. Słuchajcie, nie będę Wam teraz podawać cen tych rzeczy, wszystko będzie podlinkowane w opisie pod filmem, także tam sobie zerknijcie, jakie były, jakie były ceny. Ja do tej pory wszystkie rzeczy, które mierzyłam, to były eski. I chyba wszystkie rzeczy, które tu zamówiłam w ogóle, to były eski. No nie wiem, jakoś tak mnie poniosło. Chyba się nie zastanowiłam do końca, ale lećmy z tym dalej i zobaczmy, czy coś jeszcze uda się tutaj w ogóle znaleźć. No i nareszcie coś, co można powiedzieć, że wygląda w miarę spoko. Słuchajcie, ta sukienka, ona ma pod spodem jakby przyszytą taką halkę, taką po prostu cielistą sukienkę, tak jak widzicie dotąd gdzieś. Więc no ona jest taka dosyć mocno przezroczysta, wiadomo, więc fajnie, że tą halkę pod spodem ma. Natomiast no nie, ja nie jestem fanką, jeżeli taką halkę się przyszywa, bo równie fajnie można by też taką sukienkę sobie wykorzystać na strój kąpielowy, wiecie, na plaży i wtedy spokojnie bez tej halki pod spodem można by ją nosić, ale też nie wydaje mi się, żeby to było jakieś trudne do odprucia, bo to jest tylko tutaj chwycone niteczką przy, przy ramionczku, więc myślę, że z tym nie byłoby problemu. Sukienka ogólnie jest fajna, zobaczcie, ona jest też taka typowo letnia, tutaj po jednej stronie mamy rozcięcie i po drugiej. Ehm, długie rękawki, bardzo mi się to podoba, bardzo mi się to podoba, że ona ma te długie rękawki, wygląda to e, naprawdę mega, mega ładnie i sama w sobie wygląda fajnie, tak jak mówię, można by sobie ją wykorzystać zarówno do chodzenia na co dzień z tą halką, jak i ewentualnie na wakacje, na plażę, do chodzenia yy, właśnie na strój kąpielowy, to będzie super wyglądać. Także ta sukienka, słuchajcie, bardzo mi się podoba, jest nawet nie najgorsza, materiał jest nie jakiś najlepszy, ale nie jest przynajmniej drapiący, tak jak przy tej wcześniejszej. Jest taki, powiedzmy, przyjemny, więc, więc no jest to pierwsza rzecz z tych, no nie, bo jeszcze ten komplet miałyśmy na początku, on był też taki w miarę spoko, więc ta sukienka dołącza do rzeczy, które są w miarę spoko. <laughs> To znaczy, słuchajcie, no nie jest jakaś, wiadomo, nie wiem, szałowa, niesamowicie nie zachwyciła mnie, ale wśród tych propozycji, które do tej pory zmierzyłyśmy, uważam, że ona naprawdę fajnie leży i tak jak mówię, można by znaleźć zastosowanie dla niej w swojej szafie i na co dzień, i na wyjazd, także taka typowo wakacyjna propozycja. Idziemy dalej.
Teraz wzięłam, słuchajcie, na tapet komplet i spodenki plus marynarka. I teraz tak, spodenki też właśnie zachęciły mnie dlatego, że, że miały taki luźny krój, wiecie, luźną nogawkę w sensie. Ja nie lubię spodenek, które są mocno dopasowane, lubię, które są z wysokim stanem dopasowane w talii i później puszczone, więc większość spodenek właśnie takich zamówiłam tutaj, żeby przetestować. I te spodenki są spoko, ale też nie są jakieś, nie wiem, szałowe według mnie. Marynarka jest fajna, to jest ta taka marynarka, która jest teraz bardzo w trendach, króciutka, więc całościowo wydaje mi się, że to fajnie razem wygląda. Tą marynarkę nawet może i bym sobie zostawiła, bo nie mam, mam jedną taką krótką i ona fajnie wygląda. Już Wam pokazuję, jak to z tyłu jeszcze się prezentuje. Natomiast ten kolor jest jakiś taki dziwny, przed chwilą się kłóciliśmy, bo nie wiedzieliśmy nawet, jak ten kolor nazwać. Nie wiem, no to jest jakiś taki pomiędzy zielenią a brązem, ale nawet, no to nie jest zieleń, ale to też nie jest brąz i ten kolor jest jakiś taki mało wiosenny, mało radosny. Nie jest to ani beż, nie jest to ani kamel, więc nie wiem. Ja też nie jestem najlepsza w nazywaniu kolorów, ale no jakiś taki smutny mi się wydaje, więc nie wiem, jakaś taka sceptycznie jestem nastawiona po tamtych rzeczach chyba. Chociaż ta marynarka, no trzeba jej przyznać, że nie jest najgorsza, nie? I można sobie ją nosić właśnie nawet na gołe ciało, bo tutaj jest na tyle fajnie zabudowana, jest na jeden guzik zapinana, że nic nie, że nic nie odsłania, ale nie wiem, doradźcie, czy to jest spoko, czy nie. W ogóle to było tylko w tym kolorze, dlatego to wzięłam. Na stronie wydawało mi się trochę, że ten komplet był jaśniejszy, więc nie wiem. Takie powiedziałabym pięć na dziesięć. <laughs> Dobra, idziemy dalej. Zostałam jeszcze na moment w tych spodniach, bo chciałam przymierzyć ten sweterek i słuchajcie, zaciekawiła mnie forma tego, bo osobno był jakby top i osobno były same rękawki. To są takie rękawki, sweterek, nie wiem, ale jest to dosyć ciekawe i nie mam, nie mierzyłam nigdy czegoś takiego jeszcze do tej pory. No więc tak, słuchajcie, to jest taki zwykły topik klasyczny, e, dzianinowy, pleciony. No i właśnie tak jak mówię, do tego są właśnie takie nakładane jakby rękawki. I spodobało mi się to i powiem Wam, że całkiem ciekawie to wygląda. Myślę, że jest to też fajna opcja, jak nie jest jakoś tak turbo ciepło, a chcecie sobie ubrać top, no to te rękawki myślę, że mogą być takim mini sweterkiem. I też ładnie dekolt się tutaj prezentuje, bo pozostawia nam takie lekkie wycięcie. Z tyłu też, tak jak widziałyście, jest, są lekko odsłonięte plecy, więc, więc coś tutaj się dzieje ciekawego. Jest to ładne, to jest w fajnym takim ciepłym beżu i powiem Wam, że jak najbardziej ten komplet podoba mi się i myślę, że właśnie do jakichś fajnych, krótkich spodenek albo do spodni z wyższym stanem, jakichś takich tutaj, wiecie, e, rozszerzanych też będzie wyglądać naprawdę dobrze. Także nad tym bym się zastanowiła, bo, bo jest to coś takiego innego i myślę, że Fajnie też, fajne w tym jest też to, że słuchajcie, możecie sobie nosić albo sam top, jak nie chcecie tych rękawków, no albo po prostu, jeżeli Wam się to podoba, no to też możecie sobie to nosić z rękawkami. Te rękawki myślę też można by wykorzystać do czegoś innego. Jeszcze musiałabym się zastanowić do czego, ale jakoś tak podoba mi się to i jest to coś nowego, więc myślę, że fajny eksperyment i, i chyba to zostawię. Ostatnia próba dopasowania sobie, kupienia sobie fajnych spodenek ze Stradivariusa chyba. Słuchajcie, bo zamawiałam trzy pary, trzy pary w podobnym kroju i żadne mi nie siadły, żadne. A to jest krój, który naprawdę staram się zawsze wybierać i który zawsze mi siada. Natomiast no kolejne spodenki białe, które właśnie miały być w moim ulubionym kroju i są, ale materiał jest tak beznadziejny, to jest taki plastik, że po prostu jak już je zakładałam, to miałam je od razu ochotę ściągnąć, także nie polecam Wam ich, bo y, to jest tak twardy, sztywny materiał, że w lecie to nie wyobrażam sobie w nich chodzić. Mm. Natomiast przejdźmy do bardziej pozytywnych rzeczy, czyli do koszuli. Koszula jest mega fajna. Koszula jest sto procent z wiskozy, jest mięciutka, jest zwiewna, lekka. Ja też bardzo lubię te koszule, które właśnie są tutaj związaniem, bo można sobie je, słuchajcie, związać mocniej, bardziej dopasować talię, luźniej. One mają przepiękne, zwiewne rękawy. Fajny kolor, to jest taka delikatna zieleń tutaj z, z dodatkiem, z dodatkiem takich śmietankowych elementów. Także, także słuchajcie, jeżeli chodzi o koszulę, to yy, chyba to będzie najlepsza z tych rzeczy, które do tej pory wszystkich, z tych wszystkich rzeczy, które do tej pory mierzyłam, bo yy, bardzo mi się podoba, podoba mi się jej krój, wydaje mi się, że też na lato świetnie się sprawdzi, bo na upalne dni ona będzie mega fajna, będzie przewiewna, luźna, taka wiecie, do chodzenia bez krępacji i, i naprawdę te rękawy też są przepiękne w niej. Także koszula jest super i ona była w różnych kolorach i wy też w różnych wzorach, możecie sobie zobaczyć na stronie i polecam Wam ją naprawdę, bo, bo jest świetna, natomiast spodenki, no tu już więcej nie trzeba mówić. Przechodzimy do przedostatniej stylizacji. Słuchajcie, wzięłam jeszcze taki top, y, on jest bardzo podobny w zasadzie do tego body, które wcześniej mierzyłam, też ma tutaj taki, e, taką asymetryczną górę i mega fajnie leży. Jest ładnie dopasowany, jest dosyć elastyczny, nie jakoś bardzo, ale, ale na tyle, żeby się fajnie dopasować i nie ściskać mocno, więc uważam, że fajnie wygląda i jak, to jest taka trochę wersja tego body, e, tylko właśnie jako top i myślę, że do letnich stylówek na to czarna ramoneska świetnie się sprawdzi. Także ten top na pewno ze mną zostanie. Ja lubię właśnie takie krótsze topy, bo czasami e, przydają się jako fajna baza do czegoś, no to też można sobie nawet zarzucić koszulę szeroką i to będzie super wyglądać.
Słuchajcie, przechodzimy już do ostatniej stylizacji. To będzie sukienka, tym razem czarna, więc miejmy nadzieję, że, że okaże się być strzałem w dziesiątkę, na to liczę i później już przejdziemy sobie do podsumowania. No i co sądzicie o tej? Uważam, że jest naprawdę fajna. To jest sukienka prążkowana, bawełna prążkowana. Cieniutki materiał, bardzo ładnie się dopasowuje. Zobaczcie, podkreśla, podkreśla zarówno tutaj pupę, jest taka midi, więc jest trochę sexy, a trochę jest taka, ym, powiedzmy elegancka, więc fajnie sprawdzi się zarówno ze sneakersami, jak i właśnie z jakimiś wyższymi butami na obcasie. Także tutaj też można ją sobie dopasować do różnych stylizacji. Mega fajny materiał, bo tak jak mówię, on jest, słuchajcie, mięciutki, nie jest ściskający, tutaj już wszystko działa, nie tak jak przy tej pierwszej. I, i nie spina mnie tutaj nic, więc też nie wypłaszcza biustu. I no i przepięknie wygląda, słuchajcie, to wycięcie tutaj i to marszczenie. Podkreśla ładnie talię, biodra też tutaj są e, dopasowane. No i przez to, że ona jest taka midi, tak jak mówię, to nie jest taka bardzo, wiecie, oczywista, tylko właśnie myślę, że można z nią pokombinować i stworzyć różne fajne stylizacje. Pomyślałam jeszcze, żeby do niej spróbować założyć te rękawki swetrowe. Zobaczymy zaraz, jak to będzie wyglądać. No słuchajcie, nie byłabym sobą, gdybym nie spróbowała tutaj połączyć tych rzeczy jakoś między sobą, także musiałam, musiałam e, zobaczyć, jak to będzie razem wyglądać. I słuchajcie, myślę, że wyglądałoby to dużo lepiej, gdyby te rękawki w tym przypadku były czarne. Dlatego, że tutaj bardzo się jakby te kolory od siebie różnią, no bo praktycznie te rękawki są w jednym z najjaśniejszych kolorów, no a sukienka jest czarna, więc mamy taki bardzo duży przeskok. Natomiast myślę, że gdyby te rękawki były czarne, to to mogłoby naprawdę razem fajnie wyglądać i, i zagrać i stworzyć fajną całość. Natomiast no, wy sami możecie ocenić, czy to jest ok, czy nie. Ja ym, uważam, że, że spokojnie mogłabym tak pójść, ale wolałabym, gdyby te rękawki jednak były czarne. Także sami możecie, sami możecie tutaj y, ocenić albo dać znać w komentarzach, co sądzicie. Przed podsumowaniem wpadłam jeszcze na jeden pomysł, żeby założyć do tej sukienki tą marynarkę i uważam, że całkiem spoko wygląda. Może gdyby była w trochę innym kolorze, jakimś takim mocniejszym, żywszym, to wyglądałoby to jeszcze lepiej, ale sam jej krój idealnie pasuje do takiej marynarki. Patrzcie, nawet ze sneakersami fajnie to wygląda. Dobrze, przejdźmy już do podsumowania. Słuchajcie, Ten, ten zakup był dla mnie naprawdę dosyć dużym rozczarowaniem. Przypomniałam sobie jeszcze, że w ogóle paczka, sama paczka przyszła jakaś taka lekko zdezelowana, <laughs> jak już kurier ją przyniósł, więc to po prostu chyba było skazane na niepowodzenie. Wiem, że tym filmem nie dostarczyłam Wam zbyt wielu inspiracji do robienia zakupów, ale może będzie to dobre ostrzeżenie przed tym, czego faktycznie nie kupować jednak.
Mm, I słuchajcie, tak może zrobimy takie szybkie podsumowanie, powiem Wam po prostu, które rzeczy okazały się fajne, no bo o reszcie już e, trochę sobie powiedziałyśmy. Także słuchajcie, no na pewno ta sukienka, którą mam na sobie, na pewno koszula wiskozowa, ona okazała się mega fajna, lekka, zwiewna, idealna na lato. No i body mm, oraz top. Body oraz top leżały naprawdę fajnie i, i słuchajcie, na pewno je sobie zachowam, bo uważam, że sprawdzą mi się świetnie do różnych spodni, do różnych e, właśnie takich letnich e, stylówek, chociażby jako baza. Natomiast no, mogłabym się jeszcze zastanowić nad tą sukienką, ale nie do końca jestem przekonana do tych e, halek pod spodem. One strasznie się odcinają i mnie to denerwuje, więc no, a jeżeli mam z drugiej strony, wiecie, wykorzystywać ją tylko raz w roku na wakacjach, kiedy chodzę w stroju kąpielowym, no to chyba też tak trochę bez sensu. Z tym jakoś tak nie do końca, jakby top był super, ale te spódnico spodnie jakieś tak mnie spinały strasznie i nie czułam się w nich komfortowo, więc chyba jednak je zwrócę. Niestety żadne ze spodenek nie okazały się tutaj być dla mnie trafione. Ani materiał, ani do końca jednak krój i to, jak były uszyte, mi nie leżało, także na pewno żadne ze spodenek ze mną nie zostaną, nie mówiąc już oczywiście o tej sukience. Jeżeli chodzi o te rękawki, też się nad nimi zastanawiam. Muszę sobie sprawdzić na stronie, czy one są w kolorze czarnym jeszcze. Wtedy może zamówiła, wymieniłabym sobie te jasne na czarne, bo zorientowałam się, że w sumie taki top jasny mam bardzo podobny, więc jego raczej też nie będę zostawiać, a to te rzeczy kupowało się osobno, więc zastanowię się nad tymi rękawkami i może wtedy te czarne rękawki fajnie pasowałyby tutaj do tej sukienki. Także słuchajcie, może to zamówienie ze Stradivariusa nie okazało się tym razem strzałem w dziesiątkę, ale czasami tak bywa. Szykuję już dla Was kolejny film, który będzie właśnie alternatywą dla sieciówek, będzie czymś innym, to będą rzeczy z butiku Sempre, także zachęcam Was do zaobserwowania mojego profilu też na Instagramie, bo tam mm, informuję Was, kiedy, kiedy wleci kolejny film. Zachęcam Was do subskrybowania tego kanału, do y, pisania w komentarzach, co z tych rzeczy Wam się spodobało i co według Was było najgorsze, najlepsze. Możecie pisać wszystko. Także y, zachęcam Was też do udzielania się w komentarzach. Bardzo, bardzo Wam dziękuję za to, że byliście dzisiaj ze mną, że tutaj ze mną po prostu zmierzyliście się z tą letnią kolekcją ze Stradivariusa. I co? Dziękuję bardzo jeszcze raz za oglądanie i zapraszam Was na kolejny film. Pa, pa!